Witam Was w kolejnym odcinku NorweskiPolakk. W tej serii będę mówił cały czas o norweskiej szkole i o rzeczach, które wydają się bardzo specyficzne. Więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, o której chciałem opowiedzieć, jest mówienie sobie cześć w Norwegii. Bardzo specyficzny temat, bardzo taki... Wydaje mi się, że trzeba go tak naprawdę, trzeba tutaj przyjechać i to zobaczyć, bo ciężko jest to określić, ponieważ bardzo dużo ludzi może skojarzyć to z takim bardzo negatywnie i uważać Norwegów w ogóle za jakichś dziwnych ludzi, ale wydaje mi się, że jest to już część jakiejś kultury ich. Mówienie sobie cześć w Norwegii jest dlatego specyficzne, iż jeżeli mówimy do kogoś cześć, możemy czasami nie dostać odpowiedzi. Jest to rzecz, która prześladowała mnie bardzo długo. Bardzo długo nad tym rozmyślałem i zadawałem sobie pytanie, dlaczego tak jest. Nie doszłem do odpowiedzi. I od razu muszę tutaj podkreślić, że nie jest tak ze wszystkim. Można wyczuć bardzo brak jakby go takich relacjach jak znajomych, takich po prostu, że ludzi się zna i mówi się ich po prostu cześć, bo już się ich widziało raz i wypada po prostu powiedzieć cześć. W Norwegii bywa z tym różnie. Mogę przytoczyć tutaj na przykład historię życia. Kiedy tutaj przyjechałem, pamiętam to pierwszy dzień w szkole. Po samym dniu, kiedy dostaliśmy już wypiski, dostaliśmy już plan lekcji, kiedy mam się spotkać następny raz. Trochę zobaczyłem klasę, poszedłem do domu i po tym pierwszym dniu postanowiłem, że przejdę się do sklepu, coś sobie kupię. I w drodze do sklepu spotkałem dziewczynę, która była w klasie. No i pomyślałem, no normalny tok myślenia jest taki, no dobra, no będę z tą dziewczyną chodził jeszcze 2 lata do klasy, bo wtedy przyjechałem, pamiętam, w 8 klasie, a w Norwegii chodzi się 10 klas, czyli jest podstawówka połączona z gimnazjum, więc mówię, no to przywitam się, no i to w sumie powiedziałem cześć, hi. Nie dostałem odpowiedzi i to było takie pierwsze, takie, czy ja coś źle zrobiłem, czy nie? Ale jest to dosyć specyficzne i wypadałoby się temu bliżej przyjrzeć, ponieważ na pierwszy rzut oka może się to po prostu wydawać, że Norwedzy są jacyś dzicy albo nie wiadomo co, ale mi się wydaje, że jest to dosyć normalne i tylko trzeba tutaj trochę pomieszkać i tak naprawdę zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Drugą rzeczą, o której chciałem Wam powiedzieć, jest siedzenie w autobusie. Druga specyficzna rzecz, którą widać bardzo, jest to, że jeżeli Norweg wchodzi do autobusu, najczęściej jest tak, że Po pierwsze, wybiera miejsce, gdzie są dwa miejsca siedzące i wybiera je dla siebie po prostu. I że na przykład jeżeli jest cały autobus ludzi, którzy siedzą, jest cały autobus załadowany ludźmi i oni siedzą, jeden siedzi na dwóch miejscach, no i jeszcze koło niego wolne, no Norweg woli jednak pójść na sam koniec autobusu, tam gdzie jest te dwa miejsca wolne i tam sobie usiądzie. I bardzo często jest tak, że postawi sobie koło siebie plecak. Nie jest to duża bariera dla drugiej osoby, żeby się spytać, czy mógłbyś zdjąć ten plecak, bo chciałem sobie tutaj usiąść. Chociaż jest to takie dość specyficzne, no bo daje się takie przeczucie, że no nie chcę się z drugą osobą. Więc jest to takie dosyć, no nie wiem, takie dziwne troszeczkę, moim zdaniem. Sami to widzą, więc to nie jest tak, że oni tego nie widzą, że ogólnie to tak jest, tak ma być. Nawet się z tego śmieją. I a propos tego jest bardzo często tak, że jeżeli Norweg wchodzi do autobusu, Norweg lub jakiś inny człowiek, który mieszka długo w Norwegii, na szczęście ze mną tak się jeszcze nie dzieje, czyli wchodzi do autobusu i widzi, że jest szansa na jakieś miejsce, jednak jak wyjdzie na górę, jakby na schodki w autobusie, żeby zobaczyć, czy jest tam jakieś wolne miejsce, jeżeli go nie ma, to zejdzie z powrotem z tych schodków i stanie po prostu w autobusie, w środku autobusu i po prostu będzie stał, bo czasami po prostu ludzie nawet do tego stopnia po prostu wolą być tak za siebie, że po prostu wolą stać przez całą podróż autobusem, jak sobie usiąść koło innej osoby i po prostu usiąść. Trzecią rzeczą, o której chciałem powiedzieć, jest temat, który wydaje mi się, że jest bardzo taki owiany zabobonami dosłownie, ponieważ jest to stypendium w Norwegii na przybory szkolne. W tym stypendium jest tak, że jeżeli twoja rodzina zarabia poniżej jakiejś tam kwoty, masz prawo do tego, aby starać się o coś takiego jak co jest stypendium na przybory szkolne i do szkoły. To stypendium oczywiście nie trzeba używać na przybory szkolne lub do szkoły. Ja używam do tego coś do zupełnie innego. Ja sobie spłacam na przykład ten abonament za telefon. Normalnie dostaje się, w zależności czy mieszka się w domu z mamą, czy tam z rodzicami, czy sam dla siebie. Ja dostawałem najwięcej, pamiętam, 2700 koron na miesiąc. Kiedy poprawi się sytuacja finansowa rodziny, to stypendium się zmniejsza. Więc tak naprawdę po tym, jak dostawałem to stypendium rok, później zeszłem na 1900. Znów w następnym roku zeszłem, teraz dostaję 990 koron, około 1000 koron miesięcznie. Więc czwartą rzeczą, o którą chciałem powiedzieć, jest z zaczęciem szkoły, zaczęciem liceum w Norwegii, dostaje się plecak i komputer. Jest taki podstawowy zestaw ucznia tak naprawdę w Norwegii. Ten zestaw dostaje się praktycznie za darmo.
Ponieważ, mówię praktycznie, ponieważ płaci się za ten komputer, za plecak nie płaci się nic, za komputer płaci się owszem, ale jest to opłata za ubezpieczenie tego komputera. Ubezpieczenie tego komputera kosztuje 1000 koron rocznie, płaci się go przez 3 lata. Po tych 3 latach jest to Twój komputer, który już nie musisz płacić nic, ponieważ tak naprawdę to jest czas, kiedy tak naprawdę kończysz całe liceum. Więc jakby to ubezpieczenie jest dla Ciebie, jest obecne wtedy, kiedy jesteś w liceum przez te 3 lata. Jeżeli jesteś dłużej, no to już to ubezpieczenie nie obejmuje tego komputera. Ten komputer to zwykły Lenovo, poklejany w bardzo fajny sposób. Jest to Lenovo 450, jeżeli ktoś był zainteresowany, sprawdzić na internecie coś o tym. Oczywiście co roku uczniowie dostają inne komputery. Czasami są to Lenovo, czasami jest to Dell. Jest to różnie, chyba w zależności od tego, jak dane województwo wyegzekwuje, z jaką firmą wyegzekwuje najlepszą cenę na ilość komputerów, którą muszą kupić dla uczni w całym województwie. I żeby nie było, od województwa do województwa są te komputery różne. Są te komputery różne na innych liniach. Na przykład mam kolegę, który chodzi na kierunek, który się nazywa, kierunek w liceum, który nazywa się Media i Komunikacja i oni dostali na przykład, oni dostali w tym roku MacBooki i oni będą dostawać te MacBooki, ponieważ oni uczą się takiego lekkiego edytowania filmów. Jest to po prostu dopasowane pod ich linię. A ten plecak, który dostajemy, to tak naprawdę zwykły plecak Targus. W Polsce chyba też są, o ile się nie mylę. Natomiast jestem bardzo z niego zadowolony. 3 lata wytrzymał, nawet nie zaczął się pruć, a nosiłem w nim naprawdę ciężkie rzeczy i długo i no, nie oszczędzałem go w ogóle. I piątą rzeczą, o której chciałem Wam powiedzieć, jest symbolika zeszytów w Norwegii, ponieważ mamy te komputery i używamy tych komputerów praktycznie codziennie. Nie pamiętam dnia, od kiedy zacząłem drugą liceum. W pierwszej może było tego troszeczkę mniej. Nie pamiętam dnia od drugiej liceum, kiedy nie używaliśmy komputerów na lekcjach. Bardzo dużo używałem także projektorów, które są praktycznie w każdej klasie. W każdej. Dosłownie. Używamy go bardzo często, bardzo często notujemy notatki z lekcji na komputerach lub mamy sprawdziany na komputerach, więc ciężko tak naprawdę w norweskiej szkole odciąć się od tego, nawet jeżeli bardzo się lubi pisać w zeszycie, to można to robić. Natomiast o wiele szybciej jest po prostu zapisywać na komputerze i jest to po prostu wygodniejsze. Więc mam nadzieję, że wyciągnęliście coś z tego filmiku. Mam nadzieję, że zobaczyliście coś nowego i usłyszeliście o czymś nowym.
Dajcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się spodobało i chcecie być na bieżąco z nowymi filmikami. Nie kończę tej serii jeszcze, mam jeszcze parę pomysłów na to, co mogę do tej serii dodać o norweskiej szkole. Jeżeli macie jakieś pomysły, to proszę piszcie w komentarzach, na wszystkie komentarze odpowiem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.